Siemanko, witam wszystkich serdecznie na kanale AgroDave dziewięćdziesiąt trzy w kolejnym dniu zmagań. Jak widzicie, za mną e, podsufitka została zdjęta. Niestety ani jednego kołka nie udało się uratować. Ale wiecie co, to nie problem. Myślałem, że, tych kołk, że z tymi kołkami będzie ciężej czy cokolwiek. Nic bardziej mylnego. Pierwszy lepszy sklep w Kielcach. Mam oryginalne kołeczki, takie jak powinny być. Te same wymiary, dokładnie ten sam kolor, wszystko to samo. I to za grosze, po pięćdziesiąt groszy za sztukę, to tak naprawdę osiem złotych kołeczki mnie kosztowały, <laughs> także luzik. Mm, dobrze mówię? osiem złotych? Eee, nie, cztery złote, bo po pięćdziesiąt groszy. Nie, czy osiem? osiem złotych, dobra. Źle mówię. osiem złotych kosztowały kołeczki. Eee, mam też już kabelek, żeby się wpiąć w instalację, mm, zrobić e, osobny układ do kamery i radia. Puścimy sobie również słupkiem, tak jak jest to w oryginale zrobione. Od góry do dołu. Tutaj o, ze słupeczka wychodzi. E, wepniemy się tu w instalację traktora. Oczywiście plus minus. I będzie bajunia, tak mi się zdaje. No i muszę sobie stół przynieść. Położymy tą podsufitkę. Musimy odkręcić. Tutaj widzicie, przykręcone są te kratki. Musimy je odkręcić, umieścić tutaj głośniki. Mam nadzieję, że będą pasować te, które posiadam. Wyciąć sobie tutaj z tej strony w podsufitce, podsufitce wyciąć sobie miejsce na radyjko, żeby nam się zmieściło. Włożymy sobie, włożymy sobie e, ramkę, zamontujemy ją tak, jak powinna być. No i tak wygląda dach w Arbosie dwa tysiące dwadzieścia pięć. Bez, e, tutaj bez tej tapicerki. Tu mamy pełny tunel do nawiewu, tu mamy nagrzewnicę, wentylator, wpięcia, kostki tutaj mamy do e, wentylatora, tu mamy zasilanie. O, tu mamy zasilanie. Myślałem nawet z tego zasilania się wpiąć, wiecie, ale nie chcę obciążać instalacji, bo tutaj jest, bo tutaj jest, wiecie, główne zasilanie do tego wszystkiego, do tego modułu. Tu jest przekazanie na wentylator, tak, tam trzy biegi. No i tam jest do tej lampeczki podświetlenia. I dlatego też postanowiłem, że tutaj puszczę sobie, o, nawet są otwory, ale tu wewnątrz puszczę sobie, o, tędy słupkiem do dołu. Nowy, nowy kabel zasilający, osobny do anteny, osobny do radia i kamery, żeby był. No i, i zrobimy sobie dzisiaj taką robotę, o ile ją dzisiaj jeszcze skończymy.
Także tak. A, i co do wydechu. Co do wydechu, wydech, wydech, wydech. E, postanowiłem, że chyba taki nie zostanie. Najprawdopodobniej nie zostanie, tylko zostanie, zamówię sobie jeszcze dwa kolanka plus y, łącznik, tę harmonikę. Odetniemy tutaj, tak jak go przyspawałem, tak go odetnę. E, tą, ten wspornik tutaj zostawię, on się przyda. Niech sobie będzie, wzmocni wydech, ale cały ten wydech, całą tą rurkę przeniosę tutaj na słupek kabiny. Tu tylko kolanko, tą rurkę, co tam mi została, dospawam tak. Tutaj kolanko, łącznik elastyczny, tutaj damy jak szyba i wyjście w górę. I tutaj zamówiłem sobie zestaw y, nitownica plus nitonakrętki, żeby już nie spawać kabiny. Y, tylko wywiercimy sobie otwór, zanitujemy gwint i przykręcimy sobie mocowania do, do tej rury się dospawa mocowania, żeby ona też była na wprost, a żeby nie przeszkadzało tutaj nic w kabinie, nie spawać, nie kombinować, tylko przyspawamy sobie mocowania, tu nitonakrętki skręcimy i będzie bajlando. Będzie cały wydech montowany tutaj do, od e, katalizatora. No to co? Ja idę po stolik. Ogrzewanie się tu już trochę włączyłem i bierzemy się za robotę, bo sama się niestety nie zrobi.
Te wychodzą te całe.
No.
A to to się wepchnie i już. No.
A innego wyjścia nie ma. Tata wyciąga te kołki. Pomógł mi tutaj wykręcić, bo ja niestety sam nie dałbym rady tych nawiewów. No nawiewów, kratek nie nawiewów. Zobaczcie, jakim to jest przykręcone sposobem. Tutaj są takie wypustki, które dociskają jeszcze. Ale głośniki pasują idealnie. Wkładamy je tak teraz. Przykręcimy. Jeden, drugi. No i będziemy robić miejsce na radio. Wiem, o, idzie tak, tu mamy włącznik. Także tu gdzieś się radio umieści koło tego, tak, żeby było pod ręką. No i trzeba instalację wprowadzić. Potem tu muszę wyprowadzić kamerę gdzieś. Znaczy instalację na kamerę to i tak muszę wcześniej wyprowadzić niż, niż założę podsufitkę. Żeby tylko wpiąć zasilanie pod kamerę i kamerę przykręcić już do podsufitki, gdy będzie gotowe. To będzie już gotowe. O, także działamy, skręcamy głośniki i jedziemy z tematem. Chwila, moment i radyjko już siedzi. Zobaczcie, jak pięknie sobie to, to tutaj zrobiłem.
E, głośniczki siedzą, radyjko siedzi, tu będzie o, po prawej stronie panelik do włączania nawiewu, po lewej radyjko i po prawej stronie tutaj w rogu będzie umieszczona kamera cofania. E, idę, bo zapomniałem, że antenę kupiłem. E, pięknie tutaj będzie po prawej stronie, e, po prawej albo po lewej sobie antenkę zrobimy. Na środku nie będę robił, nieładnie to wygląda, ale chyba po lewej stronie sobie zrobimy. Dziureczka tylko w dachu. E, zakładamy antenę, wszystko mam na wierzchu, potem idziemy jeszcze kamerę przyniesiemy. O, zresztą idziemy. Chyba się będziemy tam tarkać, chyba trzeba będzie otworzyć garaż, ale włączyć to ogrzewanie, bo na dworzu się ciepło widzę robi bardzo. Także tak. O, tu mam izolację, gniazdo zapalniczki. E, gniazdo, będą dwa gniazda, jedno będzie gniazdo U S B, drugie będzie gniazdo zapalniczki. Jeszcze mam woltomierz, może by włożył dach, ale nie chce mi się tam już wiercić dziur więcej. Gniazdo zapalniczki to będzie tutaj jak kokpit. O, idziemy sobie po to. Na razie to mnie interesuje, czyli kamera. Dzisiaj jest plan, żeby to skończyć. Tym bardziej, że tu nie będzie tak dużo znowu roboty instalacji od podstaw, zabudów, wszystkiego. Bo tak naprawdę tylko plus, minus do kamery, plus, minus do wyświetlacza, plus, minus do radia. I na tym się kończy cała filozofia montażu. Ale radyjko już siedzi. Tutaj mamy mikrofon do radia, ale chyba go nie będę zakładał. O, tutaj ten panelik mi został, ale to z tego panelika e, sobie wyciągnąłem o to. Tylko się zastanawiam, czy montować dwa gniazda, czyli takie gniazdo zwykłe, o, na to i to. Dwa i jedno. Muszę się zastanowić, ale zaraz zobaczymy. Tutaj zamontujemy sobie e, z tej strony. Jak stacyjkę mamy, to tutaj sobie dwa gniazda chyba zamontujemy. E, wystarczy licznik wykręcić i już mamy tutaj dostęp, żeby zobaczyć co i jak i podpiąć się ewentualnie plus minus i tyle. Po stacyjce oczywiście, żeby to nie było e, bez stacyjki. No i tutaj mamy cały zestaw e, do montażu. Do montażu tutaj pięknego Pięknej kamery cofania. Także ja lecę dalej, a i tu mamy antenę. Także tu już mamy gotowe tak naprawdę. E, to teraz nam zostało tylko i wyłącznie zabawa tam e, w elektrykie. I najprawdopodobniej podepnę się elektrykę jednak tu, nie będę ciągnął dodatkowej wiązki przez, te, przez ten słupek. I zobaczymy, jak to będzie po prostu działać wszystko. Zobaczymy. I mamy kolejny dodatek. Widzicie? Antena już siedzi. Powiem wam, że modyfikowanie, a raczej dodatki, zakładanie dodatków do takiego ciągnika to jest czysta przyjemność. Żadnych smarów, żadnych brudów, bo to wszystko świeżutkie, wszystko na momencie idzie. Tak choćby te głośniki, to radio, antena teraz. Tu już sobie w międzyczasie przygotowałem zestaw kamery, już kręciłem anteny, poprzygotowałem sobie wiązki. Wszystko plug and play tak naprawdę będzie. Nic tu nie będzie, żadnych kombinacji. No i prawie mamy skończone. Zobaczcie, tu są moje kabelki. Wszystkie tu instalacja umieszczona. Tu mam wyjście pod kamerę. Tu mam wyjście zasilające na radio, lampeczka, antena. Tutaj jest wszystko poprzypinane trytytkami. Tutaj jest zrobione instalacja do głośników. Głośniki są przykręcone nie tylko wkrętami, ale również takimi blaszkami, które były w zestawie. Tutaj mamy spięte. No i tu już jest wyjście kostką zrobione pod radio. Tak to wygląda z tej strony, pozabezpieczane. I mamy wyciągniętą całą instalację. Będzie całe nowe zasilanie do radia i do kamery, ponieważ nie chciałem się wpinać. Myślałem nawet nad tym, żeby się wpiąć tutaj w oryginalną kostkę, ale e, zrezygnowałem, ponieważ nie chciałem obciążać e, instalacji, która służy do nawiewu. I też tutaj jest wyciągnięte słupkiem i będziemy sobie wchodzić do kabiny tutaj pod deskę rozdzielczą. Zrobimy zasilanie z po stacyjce, tak naprawdę bezpośrednio tutaj. No i tu będą włożone te jedna zapalniczka i drugie U S B. Tutaj będą dwa obok siebie. Także działamy dalej. Widzicie, wszystko jest ładnie popuszczane. Miejsca tu jest od groma. A, i kamerę wam pokażę, bo kamera też już jest założona. O.
Kamera tak wygląda. Tutaj do dachu przykręcona, puszczono od spodu kabelek i pięknie. Tutaj jest miejsca od groma, także lecimy, zakładamy z tatą podsufitkę, podłączamy, umieszczamy radio, no i potem się będę bawił. Tutaj odkręcamy licznik i y, dostajemy się do wnętrza kokpitu. No i chciałbym Wam zaprezentować praktycznie ukończone prace w środku. E, mianowicie ukończone już audio i kamera. Kamera znajduje się w tym miejscu. Jest zarąbiście zrobiona, przymocowana z daszkiem. O. E, tu mamy radyjko po tej stronie. Idealnie spasowało. A tu mamy głośniczki, czyli tak Wam pokazywałem w standardowych miejscach. E, mamy głośniki. I teraz będziemy się zajmować odkręceniem licznika, żeby dostać się tutaj do tej strony, bo tu będą, tak Wam wspomniałem, e, nasze złącza U S B oraz e, gniazdo zapalniczki, bo tutaj po prawej stronie będzie zamontowany uchwyt na telefon, żebym sobie telefonik odłożył, podłączył na przykład pod ładowanie i nie stresował się. Także widzicie, fajnie to poszło. Bardzo lubię w takich ciągnikach, to można sobie działać czyściutko. Jest gdzie schować kable, jest którędy kable przeprowadzić. Nie trzeba się mordować z kombinować z zabudowami, z tym wszystkim. Nie powiem, że w sześćdziesiątce było źle, bo tam też wykombinowałem, że było luks. Ale jednak tutaj mniej pracy. Szybciej to idzie. Jeszcze nie ma końca dnia, a ja już jestem praktycznie na półmetku. Tak naprawdę tylko tam się wepnę w elektrykę. Tutaj sobie zrobię te dwa gniazda i jest ukończony arbosik, jeżeli chodzi o początek modyfikacji. No to, to, to raczej wiecie, takie modyfikacje, nie modyfikacje, bardziej takie ugodowe, o, takie udogodnienia, o, przepraszam, udogodnienia.
Żeby sobie radyjka posłuchać i takie inne duperelki, muzyczki. Jak to w takim traktorku umilić sobie czas pracy. O to mi najbardziej chodziło. Mamy licznik. Wypinam sobie licznik. Tutaj kosteczki dwie. I się nie... Ajajajaj. Nie, muszę lewą ręką. Przy okazji zobaczymy sobie, jak to tutaj. Ej, kurde, ciasno się co. O! I mamy licznik zdemontowany. Odkładamy go sobie tutaj. I mamy piękny dostęp tam do tych. Dobra, ja sobie wiercę. E, robię sobie tutaj elektrykę i widzimy się już na podsumowaniu, jak uruchomię to wszystko na tip top. No to możemy oficjalnie przetestować kamerę i radyjko. Zobaczymy. To będzie trzeba chyba kliknąć, pamiętam. Bluetooth. I zaraz się... O, a tak działa kamera, zobaczcie. No zarąbiście, ta kamera o wiele lepiej działa niż ta, która była w sześćdziesiątce. Powiem wam szczerze, tak, tak kurde, no. Porównując. Ja żebym sobie telefon położył, żeby podłączyć Bluetooth'a. I zaraz zobaczymy, jak to będzie dudnić. Dudni woda, dudni w cembrowanej studni. Teraz tutaj pokażę wam co i jak i na dzisiaj będzie koniec. Ja to sobie też zostawiam na drugi dzień. Dzisiaj już idę do domu, bo oprócz tego, że będę tu montował te dwa wyjścia, to jeszcze muszę sobie zamontować spryskiwacze już szyb, żeby tego ponownie nie rozkręcać. Pokaż wszystkie dostępne urządzenia.
A zobaczymy, czy się połączy. Dobra, mamy połączenie chyba z radyjkiem. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Chyba Android Auto się połączy. Tak. Tak myślałem. Bo to jest Android Auto radyjko. Nie pamiętam, jak tu się podgłaśniało to. Bo tu nie ma... Mm, nie ma przycisków. O, jest. Ale słychać. Zobaczcie, włączyłem nawiewy, wszystko działa jak należy.
No i co wy na to? Co wy na to? Arbos dwadzieścia dwadzieścia pięć nagłośnienie audio. Głośniki Blow sto sześćdziesiąt pięć milimetrów, te płaskie, tak zwane, eee, żeby weszły tutaj. Radyjko, jakiś no-name kupiony na AliExpress z Android Auto. Ono, jeść, ono miało iść do Corsa, ale się to oficjalnie nie doczekało. No i kamera Podofo, czy jakoś tak, na AliExpress również zakupiona w promocji. No powiem wam szczerze, że robi robotę. A, o wiele lepszy obraz ma niż... Można sobie przyciemnić, jak nocą jedziemy, rozjaśnić. Menu. Pairing. Picture, record. Można tu też nagrywać. Mogę tu cztery kamery sparować do niej tak naprawdę, także mogę sobie i kamerę na przód wrzucić i na boki wrzucić. I będę miał podgląd cztery, cztery obrazy takie podzielone na tej kamerze. Eee, tak. Widzicie, tu jest podział, które kamery e, mogę sobie zobaczyć. Tak. System, clip. O, tu pokazuje normal. To nie, musi być odwrócona. O, w ten sposób, czyli tu mam tak, tak teraz ustawiamy. I jest luks, kurde, ale tu będzie teraz robota. Ale będzie jazda, ho, ho. W kabince teraz nic nie będzie słychać. Oprócz, oprócz radia. Yy. Także tym akcentem z wnętrza Arbosa dwadzieścia dwadzieścia pięć żegnam się z wami. Mam nadzieję, że wam się podoba moja robota, moje modyfikacje również i w tym ciągniku. A od wiosny zaczynamy go konkretnie testować w polu.
No jeszcze, jeszcze będzie tutaj troszkę takich zmian, ale to już na razie niedużych. Najważniejsze dla mnie było dołożyć sobie te multimedia, dołożyć ten spryskiwacz, muszę dołożyć te dwie zapalniczki, dokończyć to i na chwilę obecną to tyle. Latem będziemy sobie dalej grzebać, tak jak Wam mówiłem o tych tapicerkach, o tym wygłuszeniu tu błotników, wszystkiego czego się da i wsio, i cieszyć się po prostu jazdą, używać go, tym bardziej, że ten będzie więcej używany, ponieważ i kosiarka, i glebogryzarka, i, mm, i uprawa, i wszystko będzie robił on. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku, na razie, cześć!